Wyleczyliśmy traumę po Euro. Ja to tak odbieram, bo tuż po Euro była to drużyna, która bardzo przeżyła. Przeżyła to niepowodzenie i nie jest rzeczą łatwą w ciągu kilku dni odbudować morale zespołu, odbudować mentalność tych ludzi. Ja myślę, że w tym elemencie to nam się udało, bo widzieliśmy zawodników walczących, grających ambitnie, co powinno być normą. Tu nie powinniśmy się tym podniecać, bo to jest fundament do czegokolwiek. Wydaje mi się, że kilka akcji w meczu czy z Czarnogórą, czy z Anglią pokazało, którą drogą chcemy iść. Tu trudno mówić o czymś już wypracowanym. Do tego nie zrobimy w ciągu kilku czy kilkunastu treningów. Zdajemy sobie sprawę z własnych mankamentów, natomiast nie chcę publicznie mówić, gdzie mamy problemy, no bo to jest widoczne. Jest to widoczne, a te problemy często wynikają z tego, że jest rotacja w składzie, są wymuszone zmiany, zmiany spowodowane tym, że zawodnicy nie grają w swoich klubach, więc zdajemy sobie sprawę, nad czym musimy pracować i będziemy konsekwentnie kroczyć tą drogą. Nie będę oceniał całego roku, ja mogę ocenić tak na skróty okres mojej pracy z reprezentacją i myślę, że pozycja wyjściowa naszej reprezentacji w eliminacjach jest niezła. To, co zakładaliśmy, nie że zrealizowaliśmy w stu procentach, bo na pewno gdybyśmy zdobyli dwa punkty więcej, ta sytuacja byłaby jeszcze lepsza, ale jest to zachowane takie status quo, które pozwala nam realnie myśleć w kontekście przyszłorocznych meczów eliminacyjnych o awansie na mundial do Brazylii. Na Śląsku mówią, że to nie Mikołaj przynosi prezenty, tylko dzieciątko. No ale nieważne, w różnych stronach różnie mówią. Nie wiem, no awans, no chciałbym sobie wymarzyć awans na te Mistrzostwa Świata, więc gdybym dostał taką kopertę, którą mógłbym otworzyć za rok i tam by było napisane, że masz podarowany awans, no to byłoby to coś wspaniałego. Chcę przede wszystkim sprawdzić umiejętności zawodników na tle swoich kolegów, czy potwierdzą dyspozycję z meczów w Ekstraklasie, jak również no, zagrają z przeciwnikiem innym niż tu się spotykali w kraju, czyli z drużyną narodową złożoną z zawodników grających na co dzień w klubach macedońskich. Tak jak powiedziałem, zawsze byłem zwolennikiem tych wyjazdów i mam nadzieję, że po tym wyjeździe nie zmienię zdania. Mam nadzieję również, że wielu, wielu, że przynajmniej w kilku przypadkach dostanę wyraziste sygnały, że warto będzie stawiać na tych zawodników w kontekście meczów eliminacyjnych. Zazwyczaj, jeżeli dokonuje się powołań, czy to na mecze eliminacyjne, czy towarzyskie, jest zarys, jest taki szkic tej pierwszej jedenastki. No ale oczywiście te dni, dwa, trzy dni na zgrupowaniu mogą to zmienić. To będzie zależało od dyspozycji, od formy zawodników, jak również od rozwiązywania pewnych elementów, no bo też musimy ustawić drużynę pod kątem wykonywania stałych fragmentów gry, co ma niekolosalne znaczenie w dzisiejszej piłce.